Bardzo dziękuję za zaproszenie, żeby powiedzieć kilka słów na temat wyzwań związanych z chorobami serca i naczyń w związku ze Światowym Dniem Serca, który przypada 29 września. A co ciekawe, szanowni państwo, nagrywamy się 24 września, kiedy jest Dzień Świadomości Rodzinnej Hipercholesterolemii, Światowy Dzień Świadomości. W związku z tym idealnie to pasuje również w kontekście prewencji i ryzyk związanych z chorobami sercowo-naczyniowymi. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że na świecie wciąż jest to główny zabójca i prawie 21 milionów w okresie postpandemicznym zgonów jest związaną z chorobą sercowo-naczyniową, głównie z chorobą sercowo-naczyniową pochodzenia miażdżycowego. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że 2/3 wszystkich zgonów my możemy uniknąć, bo są to czynniki ryzyka takie jak nadciśnienie tętnicze, takie jak zaburzenia lipidowe, takie jak otyłość, takie jak brak regularnego wysiłku fizycznego, taki jak brak snu i wiele typowych i nietypowych czynników ryzyka, które jednak są modyfikowalne. I żeby Państwu to jeszcze bardziej skutecznie przedstawić, to zwracam Państwu uwagę, że na przykład jeżeli byśmy wszyscy mieli regularny wysiłek fizyczny, to milion osób na świecie umierałoby mniej. Jeżeli nasi pacjenci byliby w celu terapeutycznym dla cholesterolu LDL, tych zgonów było 4,5 miliona mniej, a jeżeli by przestrzegali zaleceń dietetycznych, czyli zdrowo się odżywiali, czyli dobrą, zbilansowaną dietę, to tych zgonów było prawie 6 milionów mniej, czyli de facto wszystko jest w naszych rękach. Pamiętam taki raport OECD, który był 2 lata temu przedstawiony, który mówił w ogóle o liczbie zgonów i okazuje się, szanowni państwo, że biorąc liczbę prawie 600 zgonów, ponad 600 zgonów na 100 tysięcy mieszkańców, które mamy w Polsce, 2/3 tych zgonów to są zgony, których moglibyśmy uniknąć dzięki profilaktyce. I tak samo mówiąc kilka słów jako przewodniczący Polskiego Towarzystwa Lipidologicznego, jednym z najważniejszych czynników ryzyka, na pewno najczęściej występującym, bo to jest 60-70% pacjentów, najgorzej monitorowanym, dlatego że tylko 15% pacjentów zna swój poziom cholesterolu LDL z ostatniego roku, są właśnie zaburzenia lipidowe. Co więcej, jeżeli byśmy byli w celu terapeutycznym, czyli stosowali się do tej głównej zasady, im niżej, tym lepiej dla cholesterolu LDL, im dłużej, tym lepiej, czyli najlepiej być w celu terapeutycznym przez całe życie i co najważniejsze, im wcześniej, tym lepiej, czyli żeby inwestować w swoje zdrowie jak najwcześniej, nie czekając na chorobę, nie czekając na zawał mięśnia sercowego, na rozpoznanie, na udar niedokrwienny i inne bardzo ciężkie powikłania, to bylibyśmy w stanie uniknąć 60% zgonów sercowo-naczyniowych. Jest to niezwykle ważne, dlatego ta siła ciężkości, mówiąc o Światowym Dniu Serca i wyzwaniach z tym związanych, powinna iść w kierunku medycyny prewencyjnej, nie medycyny regeneracyjnej, która skupia się już na rozpoznaniu choroby, która skupia się na tym, że mamy już zawał mięśnia sercowego i to jest też ważne, bo nawet jeżeli będziemy używali wszystkich najważniejszych metod prewencyjnych, to i tak ze względu na to, że organizm człowieka jest tak skonstruowany, nie da się uniknąć wszystkich złych powikłań sercowo-naczyniowych i niestety zgonów, ale większość byśmy mogli uniknąć. Dlatego ta medycyna prewencyjna powinna odgrywać kluczową rolę i ona też powinna odgrywać, szanowni państwo, kluczową rolę w trakcie polskiej prezydencji. Mówimy, ja pamiętam, jako były wiceminister nauki i szkolnictwa wyższego, odpowiadałem, czy współodpowiadałem za prezydencję w roku 2011. Minęło 13 lat i my wciąż mówimy o prewencji. Minęło 13 lat, a my niestety wciąż nie do końca jesteśmy skuteczni. Dlatego wykorzystajmy umiejętnie ten czas, pokażmy dobre przykłady. Przecież mamy super przykłady, jak koordynowana opieka w POZ-cie, jak profilaktyka 40+, jak kwestie związane z prewencją już wtórną, KOS-BAR, KOS-zawał, Krajowa Sieć Kardiologiczna, one nie są wciąż optymalne. Wystarczy jeszcze je dodatkowo połączyć, jak edukacja zdrowotna, która wchodzi od 1 września 2025 roku. Pokażmy, że w Polsce mamy już narzędzia, nawet jeżeli nie są do końca optymalne, które będą służyły i mogą służyć prewencji. A wiecie Państwo doskonale, że edukacja jest najlepszą metodą prewencyjną, bo jak pacjent jest wyedukowany, to jak ma objawy, sam przyjdzie do lekarza. Jak pacjent jest wyedukowany, to jest bardzo adherentny i ma wysoki compliance, czyli współpracę lekarz-pacjent, czyli stosuje się do zaleceń, a tym samym taki pacjent po prostu żyje dłużej i unika incydentów sercowo-naczyniowych. I tego Państwu życzę, zdrowia i prewencji w tym dniu Światowym Dniu Chorób Serca, Światowym Dniu właściwie World Heart Federation Day, który przypada 29 września. Bądźmy zdrowi, ale badajmy się, nie ignorujmy swoich objawów sercowo-naczyniowych, słuchajmy się lekarzy i inwestujmy w swoje zdrowie jak najwcześniej, zanim choroba się pojawi. Wszystkiego najlepszego i bardzo dziękuję jeszcze raz za zaproszenie.